Chaga to niezwykły grzyb rosnący głównie na brzozach w zimnym klimacie Rosji, Syberii, Kanady i Skandynawii. Z zewnątrz wygląda jak ciemny, popękany, twardy kawałek drewna, a w środku ma twarde, pomarańczowo-brązowe włókna. Od wieków ludzie parzyli z niej napary, żeby wzmacniać odporność, dodawać energii i wspierać trawienie. Chaga zawiera wiele aktywnych składników: antyoksydanty, polisacharydy, kwas betulinowy z kory brzozy i minerały. To dzięki nim działa przeciwzapalnie i wspiera układ odpornościowy. Badania laboratoryjne pokazują też, że niektóre jej związki mogą hamować wzrost komórek nowotworowych i chronić wątrobę, choć wciąż potrzebne są badania na ludziach. Historycznie chaga była uważana za dar brzozy. Chroniła przed chorobami, dodawała sił w trudnych zimach i była stosowana z szacunkiem. Dziś trafia do naparów, herbatek, kapsułek i suplementów diety, a niekiedy nawet do kosmetyków, bo jej antyoksydanty pomagają chronić skórę i komórki. A to grzyb, który łączy w sobie przyrodę, historię i naukę, z zewnątrz surowy i tajemniczy, a w środku pełen składników wspierających zdrowie.